Technopolo wyjście smoka, lewy, prawy, później skopa.
Witam, siemanko. trzy P i rotacyjna. To jest dopiero sprzęt. No, ja o, szykuję paszę dla zwierząt. Siadamy, zobaczymy, czy odpali, ale chyba nie, bo tu słaby strasznie akumulator jest. O. Dupa. Piotr, idę z twoim akumulatorem. Do mnie mówiłeś, że ja mam akumulatory na nic, a sam masz na nic. O, poznajecie tura? No jak nie? No dobra, będę musiał podjechać Passeratti, czy tam, czy ładowarką, czy czym i kablami go podczepić. Nie wiem, czy on nie ma ładowania, czy akumulator już na nic jest. Nie wiem, zobaczymy. No a ja o, ko koszę trawy, chciałem coś nagrać z kabyny. O, gdzie tu był roztrząsacz taki, tam jest przekładnia i tu roztrząsacz taki chodzi, ale Piotr zdjął to. <clears throat> No. Dobra, idę ten, idę po samochód i odpalę jego i będziemy dalej coś nagrywać. Jeszcze chciałem wam pokazać, drzwi robię na te, na śrubki, o, elegancko. O. Tam będę musiał dolać, tak jak wam mówiłem, tam już zalane jest. Tu tylko jeszcze deskę jedną przykręcić i będzie elegancko. Jeszcze tu na górze tylko śrubki i na dole. I będą solidne drzwi. Jeszcze tylko pomalować i będzie luksus. Dobra, mamy go odpalonego. Także co, tutaj jeszcze trochę mam do koszenia, siadamy. I Piotr Łogiń! Dobra, nie będę zamykał. <clears throat> No tak, wałek. Dwuja.
No, odwiozłem tą, yy, jak to się nazywa? Kurde. trzy P K dla Piotera. <clears throat> Jeździłem belować yy, czterdzieści, no tam czterdzieści coś bel kiszonki. No i mnie wyskoczył znowu ten błąd z AdBlue. To nie patrzcie tutaj, bo to jest niski poziom AdBlue, a tu jest inny błąd. O, trzy cztery trzy sześć. Błąd. To jest związany z AdBlue, bo już miałem i jutro musi przyjechać serwis i to usunąć. Nie wiem, kurde, chyba muszę te... Jest teraz w trybie awaryjnym. O, dodaję gazu, tu dodaję i nic. Zjeżdżam do domu. Ehm, miałem już taki przypadek, to jest, wiecie, z tym AdBlue cały czas coś, znaczy cały czas coś, drugi raz już błąd. Także nie wiem, no albo to jest jakiś czujnik, no ale ja będę wymieniał czujniki, to już ja szybciej odłączę te AdBlue i mnie taniej wyjdzie niż wymieniać te czujniki. No ale zobaczymy, kurde, no, co się dzieje. No. trzy cztery trzy sześć. Może miał ktoś z was taki przypadek. Także możecie napisać. No i jedziemy do domu. Dobrze, jeszcze da się zjechać do domu normalnie. Ale widzicie, nie ma stopa żadnego, tylko jest e, pomarańczowa. Pomarańczowy ro... Nie, pomarańczowy trap, nie, rąb, tak? To jest rąb. To nie jest, tak, rąb. No. A tu moja pszenica trochę mietły powyłaziło, nie wiem czego, ale w miarę ładna jest. No. A tam rzepat, rzepat, a tu majster. No i dobra, trzypek elegancko się kosi, kosiareczko Piotera, także Piotr, dziękuję ci, że udostępniłeś mi tę piękną sześćdziesiątkę, to znaczy trzy P K z elegancką rotacyjną, która ma szerokość roboczą ponad metr. Dziękuję ci za to, Piotr. Naprawdę, hektar się kosi ponad godzinę czasu. A jeszcze w tej kabinie jest taki dźwięk, że po prostu, jakby to powiedzieć, jakby mysz wlazła do hełma i pierdolnąć petardą.
Nie wiem, co ja powiedziałem, ale niechaj będzie. No. Co, czekamy na żniwa. Tu jest rzepak, elegancko rośnie sobie. Powiem wam tak. Belareczka jest na razie luks. O, komputer. Jedziemy, zobaczymy kukurydzę. Powiem wam, że trochę ją przymuliło po oprysku, ale już odżywa. I w następnym tygodniu będę jechał z borem, cynkiem, yy, siarczanem magnezu, yy, mocznikiem i jakieś mikro jeszcze dodam. Także będzie full odżywiona. Będzie full odżywiona, także będzie rosła elegancko. Ale kurde, tyle jeleni chodzi, tyle saren, liście obgryzają tutaj na tym polu. Boże kochany. Tam y, za lasem, co tam dosiewałem, co dziki mi zjadły, to jeszcze nawet nie odchwaszczałem, bo tam taka jeszcze w miarę, w miarę do odchwaszczania. O. A tu jest kukurydza. O. Tu nie patrzcie tutaj w dół, na dole, bo tutaj coś tego, ale o. Elegancko rośnie. O. Luks jest. Dobra, jadziem dalej. Jest tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt sześć motogodzin. Patrzcie, jak tutaj lancą nie wziąłem. Jaki rumianek w tym rośnie. W rzepaku po długości. Kukurydza, powiem wam, się wzięła, bo po tym oprysku, tak jak wam już mówiłem, przymuliło ją strasznie. Fioletowe liście się porobiły i od razu mówię, że to nie jest, że P H, że ten, że i że zimno, bo po oprysku tak samo jak dla... I to jest jedna odmiana. Eee, nie będę mówił jaka i ten, bo ja miałem jedenaście odmian, wiecie. I jedna odmiana jest, nie wiem, czy ona jest mniej odporna na ee, Niko, Niko coś tam. Bo ja pryskałem Nikosarem, Nikosulfuron, tak? Dobrze mówię? Nikosulfuron? Nie wiem, może i tak. O, zobaczcie, tu pokosiłem elegancko rotacyjną, tam za garażem. O. No. I jeszcze dla kolegi wykosiłem hektar łąki. No i dobra.